Cześć Sebuś.
Cześć.
Widzę, że jesteśmy jedni z nielicznych, którzy robili to auto, co?
E, to tak. Ten silnik jest e, no już któryś z kolei.
Mhm.
Bo robiliśmy jeszcze Ionika i to był ten sam silnik i też był z hybrydą. A samochód, jaki tutaj mamy, jest to KIA Niro.
Mhm.
Może Państwo widzieli taką słynną reklamę z Robertem De Niro. To, to podobnie.
<laughs> Okej.
E, samochód jaki mamy, KIA Niro jeden sześć, sto czterdzieści koni, dwa tysiące dziewiętnasty rocznik.
Mhm.
E, instalacja, jaką tutaj zamontowaliśmy, jest to instalacja B R C Maestro w kwocie sześć tysięcy dziewięćset, sześć tysięcy dziewięćset złotych.
sześć dziewięćset, co? Ale to na ten czas chyba, to jest taka indywidualna cena.
Tak, tak, bo ceny, ceny się zmieniają, więc różne podzespoły różnie kosztują.
Mhm.
E, pokażmy może poszczególne części instalacji.
No właśnie.
E, tutaj za wiele nie widać, wtryskiwacze są tutaj.
Mhm.
Tutaj mamy komputer sterujący jakby całym naszym systemem gazowym, reduktor i filtr fazy ciekłej, i tutaj jest filtr fazy lotnej.
Mhm.
I to tyle, jeśli chodzi o przód.
Lecimy dalej.
Tak, zapraszam. I witam w środku. Przełącznik na życzenie klienta, klienta tuż obok otwierania klapki. Klapkę możemy już otworzyć, gdyż niedługo Wam pokażemy, jak wygląda wlew. Mogę powiedzieć tylko, że na sto tysięcy kilometrów zaoszczędzimy dziewiętnaście tysięcy dwieście złotych, także cał-, całkiem przyjemna suma, jeśli chodzi o oszczędności. Zapraszam do tyłu. A pod klapką wlewu benzyny zamontowaliśmy wlew. Wlew jest z dokrętką, także musimy za każdym razem dokręcić sobie końcóweczkę. Po zamknięciu jest całkowicie niewidoczny. I zapraszam do tyłu.
Mhm. Jaki zbiornik, powiedz widzom?
Zbiornik jest tutaj pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć litrów, jest to zbiornik standardowy, to jak widać za bardzo nic więcej nie wejdzie, gdyż trochę nas ogranicza e, szerokość.
Mhm.
Zasięg, na jaki, jaki, jaki pokonamy na tym zbiorniku, jest to około sześćset pięćdziesiąt kilometrów, także całkiem, całkiem, całkiem przyjemnie.
To ogromny dystans, co? Mhm.
No, ze względu, że to jest hybryda, więc nawet można się pokusić, że zrobimy około siedemset kilometrów.
A jakie spalanko tego auta, powiedz?
Spalanie na benzynie wynosi około sześciu litrów. Myślę, że na gazie będzie palił między sześć, maksymalnie siedem, gdyż dochodzi jeszcze do tego dotrysk, dotrysk rzędu pięciu procent, jak tam deklaruje producent.
Mhm. Kiedy zwrot ewentualnie takiej instalacji?
Zwrot nastąpi po przejechaniu trzydziestu tysięcy kilometrów, także całkiem szybko. Jeżeli samochód będzie jeździł, a wiemy, że będzie dużo jeździł, więc myślę, że pół roku spokojnie się zwróci, bo klient ma zamiar tym bardzo dużo jeździć. Także zapraszamy do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych, subskrypcji naszego kanału na YouTubie, Facebooku, TikToku, Instagramie. Pominąłem coś?
Nie, wszystko jest.
Czyli wszystko. Także zapraszamy.